No, w ciekawych czasach żyjemy. Możesz wejść na YouTube, wpisać dowolną frazę i praktycznie znaleźć dowolną informację za darmo. To znaczy nie do końca za darmo, bo musimy poświęcić swój czas, a to jest w sumie najcenniejsze, co mamy. I teraz to, czy w ogóle obejrzysz to wideo do samego końca, czy faktycznie chcesz się przekonać, co mam do powiedzenia na temat zarabiania dzięki AI, no będzie zależało od wielu czynników. Pierwszy taki, czy mnie znasz, bo jak mnie znasz, to wiesz, że tą wartość dowiozę. Dwa, czy twoja uwaga ci pozwoli, w sensie, czy twoje skupienie ci pozwoli, bo dzisiaj żyjemy w czasach krótkich treści, a nie długich, a jednak to wideo pewnie będzie miało kilka minut w sumie. No i trzy, jak widzisz, no nie jestem youtuberem, więc może być tak, że jak mnie nie znasz, no to cię znudzę po kilku chwilach, bo nie mam tu nie wiadomo czego przygotowanych, nie wiadomo jakich przejść. Po prostu włączyłem <laughs> nagrywanie ekranu i ci za chwilę pokażę, jakich narzędzi używać i jak krok po kroku dobrze używać tych narzędzi, żeby faktycznie w końcu coś ruszyć z tym zarabianiem online. No bo jak wejdziesz na YouTube i wpiszesz zarabianie online, no to wyskoczy miliony filmów. Mam wrażenie, że też jednak najłatwiej czasami chyba mówić o tym zarabianiu niż faktycznie zarabiać. No ale to tam dzisiaj nie będziemy schodzili na tematy filozoficzne. Dzisiaj zajmiemy się faktycznie realnymi przykładami, i które możesz wykorzystać po prostu u siebie. I takim realnym przykładem jest pani Miss Excel, czyli jak się domyślamy, zarabia na tym, że uczy innych Excela. I Excel, no arkusze kalkulacyjne, tak, od Microsoftu, ale mamy też przecież Excela podobnego w narzędziach chociażby Google, czyli arkusze Google. I w każdym razie jak wpiszemy sobie na YouTube tą panią Miss Excel, no możesz zrobić sobie research, to ona była w wielu wywiadach, też znajdziesz filmiki, które mówią o niej. To też jest zresztą pierwszy taki side hustle, czyli taki dodatkowy dochód, który możesz zbudować. Czyli nagrywać po prostu o innych, czyli samemu nie trzeba niczego osiągnąć, przecież mnóstwo jest kanałów tak zwanych commentary, które komentują innych, czyli na przykład z tego dzisiejszego filmiku możesz zrobić dokładnie to samo co ja, zrobić research o tej pani, nagrać wideo takie jak ja, nie trzeba mieć tu jakichś specjalnych zdolności, no i na przykład budować swojego YouTube'a. A jak wiemy, YouTube płaci też za reklamę i da się całkiem spoko pieniądze zarabiać. I takich case study możesz przecież znaleźć więcej. No bo tak jak powiedziałem, mamy nieskończoną ilość informacji. No i jedną z takich dróg zarabiania jest to, że sami będziemy też tą informację wytwarzać. No bo z drugiej strony, zobacz, dlaczego nie ty? To czyli dzisiaj oglądasz jakieś tam wideo, przeglądasz jakieś TikToki, Instagramy, a dlaczego ty nie masz być tym twórcą i ty zarabiać, nie? Na tym, że inni będą oglądali przecież. Najgorsze, co to możesz pomyśleć, że już wszystko jest. No bo wszystko jest z jednej strony, a z drugiej przecież cały czas powstają nowe kanały i nowe Instagramy i tak dalej. W międzyczasie niektórzy, którzy tworzyli, się poddają. Mało jest takich wytrwałych i konsekwentnych jak ja, który potrafi mieć serię 150 podcastów chociażby, czy 2000 postów na Instagram. Takich osób jest mniej, zdecydowanie więcej jest konsumentów, więc ciężko ci oszacować na samym początku, czy już wszystko jest. Znaczy nie, no wszystko już jest, to już ustaliliśmy, więc bardziej jest kwestia taka, że dlaczego nie ty, dlaczego ty nie masz być tym kolejnym, który zacznie tworzyć treści i zarabiać. Więc dzisiaj punkt pierwszy już po prostu w trzeciej minucie nagrywania, co jest? Zacznij też tworzyć treści. Na podstawie dzisiejszego odcinka będziesz wiedzieć, jak się przygotować. No dobra, ale co możemy zrobić? Krok drugi. Szukamy innych osób, którym już po prostu coś wyszło. Czyli nie wymyślamy koła na nowo, szukamy biznesu, który się po prostu sprawdza. Biznesu, który zarabia pieniądze. No a wiemy, że ona zarabia. Mamy napisane nawet 100 tysięcy dolarów dziennie. No pewnie jakiś clickbait, pewnie raz wykonała jakąś kampanię, może sprzedażową i tak miała, ale koniec końców no tam no można posprawdzać jakieś tam, można zrobić samemu research, a można też zaufać po prostu, no skoro jest gościem w iluś podcastach, no to trochę oni pewnie już zrobili za nas ten research, chociaż nigdy nie wiadomo. Ale dobra, przejdźmy do konkretów. Znalazłem panią Miss Excel i pomyślałem sobie, okej, sprawdzę jej biznes i może będę robić to samo. Czemu nie? Przecież no ona nie jedyna będzie mówić o Excelu. A może wrzucę do AI to, czym ja się interesuję i na podstawie jej modelu przygotuję AI plan dla mnie. Czyli będę robić mniej więcej to samo, ale z innymi narzędziami. No bo skoro ona robi o Excelu, to równie dobrze można robić takie kursy o jakichś innych aplikacjach. Zwłaszcza w dobie AI tych aplikacji jest mnóstwo, czyli wybieram sobie jedną aplikację i zaczynam robić to samo, co ona, uczyć innych, jak lepiej posługiwać się tą aplikacją. No trochę to, co dzisiaj ja zrobię, tak? Tylko w tym wideo za darmo masz to. Czyli otwieramy sobie Perplexity. Perplexity to jest taka przede wszystkim wyszukiwarka, bo nie traktowałbym tego modelu, żebyśmy coś tu tworzyli. Zresztą tu już na stronie głównej mamy głównie tematy informacyjne, no czyli dzisiaj, jeśli jeszcze nie znasz Perplexity, no to zamiast używać Google do wyszukiwania czegokolwiek, to już lepiej na przykład przerzucić się na Perplexity. Była opcja kiedyś zgarnięcia jeszcze wersji Pro, bez kupowania wersji Pro z T-Mobile. Możliwe, że jeszcze jest w trakcie oglądania tego filmu, więc zobacz. Ja mam wersję Pro właśnie z tego z T-Mobile'a. Ja nie kupowałem tutaj, bo na co dzień akurat tego modelu mniej używam. Ale to może na inny czas, gdzie porównam jeszcze kilka modeli. Dobra, w każdym razie dzisiaj potrzebujesz Perplexity i ja będę używał w wersji Pro, ale wiem, że w wersji darmowej też mniej więcej podobne rzeczy uda Ci się zrobić co mi. Więc potrzebujemy dobrego prompta, czyli dobrego polecenia, dobrej komendy. I uwaga, to jest całkiem niezła komenda, ale nie jest najlepsza. To znaczy można by było ją modyfikować, można by było zdecydowanie ją rozbudować. Dobre takie polecenia do tego, co wpisujemy do AI, obojętnie czy to Perplexity, czy Chatgpt, czy cokolwiek innego, to czasami potrafią zajmować stronę A4, czyli naprawdę potrafią być bardzo złożone i tak jak powiedziałem, to nie jest najgorsze, ale tu zdecydowanie by można było to jeszcze wzmocnić, co nie zmienia faktu, że tak jak powiedziałem, wystarczy, że to przepiszesz, czyli chcesz się nauczyć zarabiania online i tu wpiszesz, czym się interesujesz. Ja wpisałem AI i po prostu ciekawostki, ogólne stwierdzenie, ciekawostkami. Nawet jak zaczynasz z AI-em i stwierdzasz, ok, w tym jest potencjał, to wpisz po prostu to, czego chcesz się uczyć, bo przecież całkiem dobrą metodą jest to, że tworzyć treści na temat, których chcesz się dopiero uczyć. Bo przecież to nie jest tak, że interesuję się AI, to ja znaczy, że już umiem AI. No nie, no przecież ja cały czas się uczę i będę się tego uczył. W każdym razie, co jest dalej? Przeanalizuj model biznesowy Miss Excel i pomóż mi w researchu. No i tu napisałem, co ma mi przeszukać. I teraz tak, w tym podstawowym modelu, takim, w którym wrzucimy to, nie jest źle. Nie jest źle pod takim kątem, że i tak w Perplexity właśnie mamy źródła. I to jest taka różnica między Perplexity a innymi modelami, czyli tu nawet jak wrzucimy w podstawowym, darmowym planie, to mamy źródła. I to jest bardzo ważne, bo on wtedy wiemy, że nie zmyśla, tylko wyrzuca nam dane na podstawie czegoś, co już zostało stworzone w internecie. I teraz tu mamy pytania, które możemy wrzucić, tak? On nam wygenerował, które ewentualnie mogą nas jakby doprecyzować ten temat, który my zapytaliśmy. No więc klikając to, on zrobi dodatkowy research. Uwaga! Krok kolejny, który możemy zrobić, to użyć funkcji Deep Research. Jest tu taka funkcja, jak sobie zejdziemy na sam dół, o, mamy coś takiego jak Research, Deep Research. I to prawdopodobnie będzie działać tylko w wersji Pro, więc jeśli nie masz chyba wersji Pro, to raczej tego nie zrobisz, ale wtedy te wyniki wyszukiwania już są znacznie, widzisz, już dłuższe, bo to jest właśnie zrobione już Deep Research. Też mamy oczywiście źródła podane, mamy też już, widzisz, jakieś konkretne tam przychody i Deep Research różni się tym, że on po prostu bardziej analizuje te nasze zapytania i tutaj dodatkowo jeszcze zapytaliśmy, że jestem przebodźcowany i początkujący, potrzebuję plan krok po kroku, no bo mam dużo informacji, co z tym zrobić, no więc wrzuciłem, żeby mi wyrzucił plan. No i ten plan też jest na Deep Researchu zrobiony, też ze źródłami, tak, czyli przeanalizował moje pytanie i wrzucił źródła.
No i mamy dzień po dniu rozpisane. Oczywiście możemy to doprecyzować, mamy jakieś nawet wykresy porobione, no, jak dla mnie genialna sprawa. Więc masz 4 tygodnie krok po kroku, zamiast się zastanawiać, po prostu zacznij realizować ten plan. Ale to mamy Perplexity. Wejdźmy dalej. Tutaj mamy Groka. Grok o tyle plus jest, że masz go w wersji darmowej w Deep Research. Dokładnie te samo polecenie wpisałem, jak widzisz, on analizuje to, 3,5 minuty to analizował, 37 źródeł zbadał. No i tak samo mamy, nie? Informacje, co i jak, co i jak. I też tutaj wrzuciliśmy informację, że jestem przebodźcowany, początkujący i potrzebuję planu krok po kroku. No i rozpisał to też dosyć szczegółowo. Może nie tak ładnie jak Perplexity, ale wrzucił też jakąś tabelę, tam podsumowanie. Tutaj okazuje się, że w tym drugim zapytaniu 50 stron przebadał. I już na tej podstawie możesz widzieć, że warto czasami te same polecenia wpisywać do różnych modeli biznesowych, AI-owych oczywiście, dlatego że czasami może być tak, że z niektórymi poleceniami ktoś lepiej sobie poradzi i ktoś gorzej, więc tu jak widzisz jest Perplexity i mamy Groka. Wejdźmy do czata GPT. Chat GPT, to samo dokładnie polecenie i chat GPT w wersji właśnie Deep Research charakteryzuje się tym, że on zawsze dopytuje, czyli czy chcę zarabiać, czy mam jakąś niszę. No i napisałem, jestem otwarty, napisałem, że nie mam pomysłu, mimo że tu było, że interesuję się AI-em, no bo jakby interesuję się AI-em, ale to nie znaczy, że to jest moja nisza. 3, nie wiem, 4 po polsku. No i tyle. 6 minut robił ten research, 38 źródeł i rozpisał znowu. Trochę przejrzyściej było w Perplexity, no ale tutaj nie jest źle, no bo tam powiedzmy mamy zbity tekst, mamy oczywiście źródła, na jakich podstawie. I teraz inspiracje dla twórcy AI i ciekawostek, czyli dla mnie, nie? Bo ja to napisałem w tym pierwszym zdaniu. Proponowane tematy kursów, kanały komunikacji, narzędzia i platformy od razu wrzucił. Tutaj widzę, że wrzucił angielskie platformy, więc znowu, no, tak jak powiedziałem, ta moja komenda nie jest idealna, bo idealna to by było od razu może zaznaczenie tak, tych informacji, że chcę działać na polskim rynku i tak dalej, i tak dalej, ale to nic nie szkodzi, jakby no właśnie w tym rzecz, że pamiętajmy, że nie zawsze te komendy będą idealne i musimy sobie dopracowywać, więc możemy teraz po prostu dopytać, nie? Też o plan działania, też o to, żeby właśnie dostosował te narzędzia do polskiego rynku, ale generalnie nie jest źle. To znaczy ChatGPT sam zaproponował pierwsze kroki i ja absolutnie się z nimi zgadzam, czyli najpierw budowa społeczności, zacznij od wartościowego kontentu, zbieraj odbiorców, interakcja z widzami, więc te pierwsze kroki, oczywiście znowu wciąż dla osoby początkującej one mogą być zbyt ogólne i by trzeba było teraz wejść bardziej szczegółowo w to, ale absolutnie jakby pod nimi bym się podpisał, no wiadomo, z małymi szczegółami typu hasztagi, które już nie odgrywają żadnej roli praktycznie.
Więc nie jest to źle. Jakby jest to plan, uważam, że jeśli faktycznie ktoś zacznie i krok po kroku zacznie go realizować, to będzie mieć efekty, nie? Czyli czegoś, czego brakuje dzisiaj ludziom, bo dzisiaj największy problem, mam wrażenie, jak spotykam początkujące osoby, które jeszcze nie tworzą nic online, jest to, że no tyle właśnie tych informacji, czyli jest przebodźcowanie i nie wiem, od czego zacząć. No ale zobacz, no, ta prosta komenda, którą ci dzisiaj daję, pokazuje ci pierwsze kroki. Jak wykonasz te pierwsze kroki, to faktycznie będziesz mieć efekty. Ostatnie narzędzie, które chciałem pokazać, to jest Google Gemini, też w wersji Pro, też tu mamy Deep Research włączone i tutaj o tyle to jest fajne, że on pokazuje ci przed wystartowaniem, co będzie robił, nie? Czyli cały plan działania, zidentyfikuj obecność, dokładnie przeanalizuj model biznesowy i tak dalej, i tak dalej. I otworzy <laughs> raport, już pisze od razu, że za kilka minut wszystko będzie gotowe. No i możesz oczywiście edytować ten plan, jeśli uważasz, że ten jego sposób rozumowania nie do końca się zgadza z tym, co ty chcesz uzyskać, albo po prostu kliknąć zacznij wyszukiwanie. No i stworzył plan. Muszę powiedzieć, że Gemini tworzy najczęściej najbardziej rozległe plany, ale ja to sobie czytałem przed nagraniem, nie będę teraz tego powtarzał. Możesz sobie spauzować to oczywiście wideo w danym momencie i sobie poczytać. Naprawdę są tu zajebiste rzeczy, muszę powiedzieć, zajebiste. Więc jakbym miał dzisiaj oceniać, to Google Gemini zrobiło to perfekcyjnie, nie? Z tym prostym, prostym promptem. Jeszcze raz przypominam, że naprawdę jakby kwestia umiejętności promptowania dzisiaj <laughs> jest najważniejszą też umiejętnością i mimo prostego promptu, no to poradził sobie świetnie, więc Gemini dzisiaj w wersji Pro zdecydowanie wygrywa to wideo, bo dużo, dużo rzeczy jest tutaj naprawdę mega, nie? No, chociażby to, że gdzieś tu Anna wrzuca informację, że ona już współpracuje z agencją, która odpowiada za to wszystko i tak dalej, i tak dalej, że to nie wszystko takie jest łatwe, proste i przyjemne, więc przygotowuję, że tak, użytkownika, który sobie wygeneruje taki raport, że nie wszystko od razu. Super to jest, naprawdę duże rzeczy. No i mamy część drugą raportu, budowanie twojego przedsięwzięcia, AI i ciekawostki. No i mamy od razu plan działania, tak? Czyli już bez tego doprecyzowania, on już domyślił się z pierwszego mojej komendy, że ja taki plan działania będę chciał. No i mamy definiowanie swojej niszy, tak jak to zrobić, burza mózgów i zobacz, filary treści, nie? Mamy haki AI o produktywności, nauka o wirusowości. No oczywiście on jakby myśli po angielsku, nie? Więc to chodziło o wirale. Historyczne dziwactwa, kreatywne eksperymenty AI i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę dużo rzeczy z tego. Absolutnie uważam, że to jest plan gotowy i tylko się tego trzymać, nie?
Tworzenie twojej polaryzacji, super. Bo to są wszystkie rzeczy, które wiem, że po prostu w mediach społecznościowych działają i nawet jeśli jesteś osobą początkującą i czegoś po prostu z tego nie rozumiesz, no to wystarczy znowu teraz dopisać komendę, że ej, zaczynam dopiero, nie kumam tego i wytłumaczę jak ośmioklasiście na przykład, nie? I już to zupełnie inaczej wytłumaczy, ale zrobienie lead magnetu, zrobienie jakiegoś produktu wejściowego. Oczywiście tutaj nie ma doświadczenia przy praktyki, nie? Bo jako ja, człowiek doświadczony, mogę ci powiedzieć, że no nie zaczynaj, nie myśl na razie o monetyzacji, tylko myśl w 100% o najpierw zbieraniu społeczności. Mega, nie? Jak dla mnie. I zobacz w ogóle to, nie? Źródła wykorzystane w tym raporcie, zobacz to. Wszystkie sobie później możesz przecież przeklikać, nie? Nawet YouTube jest przeszukany, czyli możesz wejść sobie na YouTube i zobaczyć, co dokładnie, jakie filmiki i sobie rozszerzyć te informacje przedstawił Gemini. Ja jestem zachwycony, funkcja Deep Research, porównanie tych narzędzi, myślę, że z tego filmiku naprawdę dużo się da wyciągnąć. Przede wszystkim użyj sobie prompta, znajdź sobie osobę, która ci się podoba, co robi w internecie, przeanalizuj sobie jej pomysł biznesowy i spróbuj robić to samo. To jest twój krok pierwszy, uważam, po tym wideo.